Mam dobre serce. Żadna nie odpowiada. W 2012 roku próbuje samobójstwa przez powieszenie na prześcieradle. Udaremnione, 2 dni w izbie obserwacyjnej. Powód: odmówiono mu paczki z Bravo Girl, bo na okładce była zbyt odsłonięta kobieta. W 2015 roku składa pierwszy wniosek o przedterminowe zwolnienie. Sąd penitencjarny w Gdańsku odmawia po opinii biegłych. Nadal bardzo wysokie ryzyko powrotu do zachowań przestępczych. Rok później, w 2016 roku, dyrektor zakładu składa wniosek o skrócenie kary o 2 lata za wzorowe zachowanie i pracę. Sąd penitencjarny przychyla się. Kara kończy się 7 kwietnia 2017 roku, zamiast 9 kwietnia 2019 roku. W całym kraju wybucha panika. W Bytowie, Osiekach i Słupsku organizowane są protesty. Ludzie zbierają podpisy pod petycjami „Nie wypuszczajcie bestii”. Telewizja pokazuje transparenty „Pękalski nigdy na wolność”. Media nazywają go polskim Hannibalem Lecterem, który za kilka miesięcy będzie wolny. Siostra Joanna w wywiadzie dla Faktu. Leszek jest już innym człowiekiem, zasługuje na drugą szansę. W marcu 2017 roku prokurator generalny składa wniosek o zastosowanie ustawy o nadzorze prewencyjnym i izolacji po odbyciu kary. Sąd Okręgowy w Piotrkowie Trybunalskim wyznacza termin na 8 kwietnia 2017 roku, dzień przed planowanym wyjściem na wolność. 7 kwietnia 2017 roku o godzinie 23:00 Leszek Pękalski pakuje swoje rzeczy do tekturowego pudła.